Właśnie mam łaski krwi. Dobra, dostała. I dostała drugi raz. Ale to było bez sensu. <laughs> Dobra, siemano, witam w kolejnym odcinku z oczywiście Dead by Daylight. Opalowe ostrze. Grając jako zabójca zdobądź tyle opalizujących emblematów dwa. Ułóż to wyzwanie podczas jednej próby. Odblokuje kolejny wpis za wejście na szczyt. Dobra, robimy to na widmo. Dobra. O, coś wziął. Kopercika. Ej, ja nawet nie pamiętam, co wziąłem. A, muszlę wziąłem. No to nie jest źle w sumie. Ponura spiżarnia. Bagienne rozlewisko. No dobra. I w ogóle jedna wzięła perka bez biadolenia. No nieźle. O! Dobra, mamy pierwszą osobę. Przy szaku. Typek spalić dobrą paletę. Dobra, mamy ją. Dostała hita. Właśnie mam łaski krwi. Dobra, dostała. Uff, jakimś cudem dostała. Dobra, do piwnicy. No, ostatni. Już, co oni tam robią? Że się tak... No. O! Af! Awczy. Dobra. Dobra, ja ją tylko powalę. A, jedna opuściła grę. No dobra, to wiesz. A i to coś jeszcze. Aha. To fajnie ma. To fajnie, że... No super, no. Po prostu super. No, super gra się zapowiada w sumie. Weźcie ją, ściągnijcie na przykład.
Dobra, ktoś tu robił. Ktoś tutaj robił gena. Dobra, tam coś się stanęło. To idę tam. O, tutaj jest mocno gen zrobiony. O, i zrobili. O, dzień dobry. Kurde. Nie trafiłem ją. Dobra, dostała raz. Dobra. I dostała drugi raz. Gitara. No nie to. Dobra, mamy ją. Kurde! Mogłem ją złapać przez chwilę. Ale nie, nie zrobiłem tego. Kurde. Ale to było bez sensu. <laughs> Dobra. No i gitara. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Ty właśnie, tą gonię. A tam mi awczy i nie mogę ją... No halo. Idź stąd. No. No dobra, no. Ta gra była łatwa. Tego, że wszyscy awczyli po prostu i tyle. No, szybka gierka, powiem szczerze. No i, no i, no i łatwo, nie? <laughs> Kurde, jedno zdobyłem. Ajaj. Będzie trzeba... A nie! Zrobiłem czy nie? Zrobiłem! Dobra. Serio, to było takie proste? Ja. No, no. No i widzicie, no, jakie to było proste. No. Tak. Tak, dokładnie. No, nie musiałem w ogóle się ten... jakoś spieszyć. Bo jest to uważam pewnie pięć tysięcy punktów. No, skąd ja wiedziałem?
Dobra. Siup. I siup. Skończyłem. Złota moneta z Primus, dobra. Dostałem wejście na szczyt osiem na dziesięć. Wspomnienie tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty. Carter nie bawił się tak dobrze, odkąd pierwszy raz próbował przeszczepić mózg myszy królikowi. Tydzień to za mało. Szkoda, że nie ma więcej czasu. W umyśle jest więcej nowych ścieżek do zbadania. Za dużo ścieżek, za mało czasu. Potrzebuję narzędzi do przeprowadzania operacji na mózgu. W kuchni są noże, chyba się nadadzą. Nie będzie to chirurgiczna precyzja, ale wystarczy. Czytał o gruczole w mózgu, który wygląda jak oko. Podobno znajduje się w nim D M T, mistyczny narkotyk. Zastanawia się, czy zdoła go wydobyć z wiącego obiektu. Zastanawia się, jak solidna dawka ludzkiego D M T może wpłynąć na obiekt badań. No. No i dziękuję za oglądanie. To był taki szybki meczek, bo sami widzicie, jacy ludzie byli.